Szanowni Państwo, spotykamy się dziś w murach Zespołu Szkół Zawodowych imienia generała Władysława Sikorskiego w Słupcy na uroczystych obchodach pięćdziesięciolecia.
Wyjątkowy jubileusz świętował Zespół Szkół Zawodowych w Słupcy. Placówka, która na stałe wpisała się w krajobraz naszego miasta, ma już pięćdziesiąt lat. Z tej okazji w jej murach spotkali się obecni i byli nauczyciele i uczniowie. Wśród gości byli także między innymi rodzice i przedstawiciele władz samorządowych. Podczas wydarzenia przypomniano historię szkoły, którą tworzyło mnóstwo zaangażowanych w jej działanie osób.
Pragnę oddać cześć oraz wyrazić szacunek i podziękowanie tym wszystkim, którzy tworzyli historię i tradycję szkoły, a swoją pracą wpłynęli na jej rozwój i pozytywny wizerunek. Kadencje dyrektorów świętej pamięci Tadeusza Wiśniewskiego, a zwłaszcza świętej pamięci Stanisława Waligóry i mojego poprzednika, magistra Bronisława Kawy, rozwinęły infrastrukturę, zaplecze dydaktyczne oraz wiarę we własny potencjał. To ludzie są fundamentem tej szkoły i to im zawdzięczamy potencjał, który stanowi podstawę jej tradycji.
Między innymi te osoby odebrały okolicznościowe medale z okazji pięćdziesięciolecia. Jedną z nich był były dyrektor Bronisław Kawa, który w swoim wystąpieniu nawiązał do problemów, z jakimi aktualnie boryka się system oświaty w Polsce.
Porównując wczoraj i dziś, trochę współczuję moim koleżankom i kolegom. My też zarabialiśmy niewiele, ale mieliśmy pewność pracy i minimum półtora etatu. Mieliśmy też inną pozycję w społeczeństwie, inny autorytet. Smutne, że przez pięćdziesiąt lat państwo polskie nie wypracowało systemu kształcenia nauczycieli. Dzisiaj w bardzo wielu szkołach, zwłaszcza zawodowych, kształcenie zawodowe opiera się na siedemdziesięciolatkach, a nawet osiemdziesięciolatkach. <clears throat> Kolejne ekipy wiedziały, o ile im rosną koszty utrzymania swoich biur i przedstawicielstw, natomiast żadna nie pamiętała o tym, żeby równoważyć to szkole i nauczycielowi. Jak są szczere deklaracje, wystarczy porównać kwoty na jedno i drugie.
Podczas wydarzenia wręczono też statuetki Z S Z, a także nagrodę w konkursie na projekt muralu, który namalowany zostanie na szkole.
Wszystkim Państwu pedagogom, pracownikom obsługi administracji, wszystkim tym, którzy poświęcają swój czas, swoje życie temu, aby ta szkoła jak najlepiej funkcjonowała, kształciła jak najlepszych fachowców, serdecznie w imieniu władz powiatu dziękuję. Uczniom życzę, aby przyszło im w dalszym ciągu móc pracować w dobrych warunkach. Mamy nadzieję, że w najbliższych miesiącach nie będziemy musieli Wam przykręcać ogrzewania. Pan dyrektor ten worek, worek węgla jeszcze na własnych plecach przyniesie, żeby Was tu ogrzać.
Dodatkowo przyznane zostały nagrody starosty oraz dyrektora. Listę wszystkich wyróżnionych znajdziecie na naszej stronie.
Szkolnictwo zawodowe, można powiedzieć, pełni bardzo ważną rolę w życiu Słupcy, w życiu gmin ziemi słupeckiej i taką niepoślednią czy pierwszoplanową rolę w tym zakresie odgrywa słupecka zawodówka, która kieruje się testamentem duchowym swojego patrona, bo generał Władysław Sikorski zawsze mówił, że Polska, nasz kraj ma być wolna, silna, sprawiedliwa i oczywiście te wartości, ktoś może powiedzieć, buduje, budowane są poprzez potencjał gospodarczy, poprzez potencjał militarny, ale dużą rolę w tym zakresie odgrywa i wiedza, i umiejętności, i świadomość, zwłaszcza wszystkich młodych, młodych pokoleń.
Nie zabrakło części artystycznej w wykonaniu uczniów zawodówki.
Krzyczą mury, dać im bury za te głosy, za te głosy, za te szatki.
Na koniec wszyscy zebrani wzięli udział we wkopaniu kapsuły czasu. Ta ma stanowić symboliczny pomost pomiędzy teraźniejszością a przyszłością.